Cześć, dzień dobry. To nasze kolejne spotkanie. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest słowo pamięć. Jak tam y, nasze wyzwanie challengeMÓZG, czyli stwórz instrukcję obsługi własnego mózgu. Co do tej pory się działo? Zachęcałam Cię, żebyś podjął takie wyzwanie, a skoro jesteś już na naszym kolejnym spotkaniu, to myślę, że to się dzieje, że zacząłeś, zaczęłaś, zacząłeś zastanawiać się nad tym tematem. Czyli zostań badaczem, obserwatorem, prowadź zapiski, co działa, jak działa, kiedy lepiej, jak inaczej, testuj różne sposoby. Naprawdę zmieniaj coś w małym jakimś procencie, patrz, czy przynosi inny efekt. Znajdź sprzymierzeńca, kogoś, kto też podjął wyzwanie, challengeMÓZG. Drugie nasze spotkanie, hmm, po co nam definicja uczenia? Jeśli go nie oglądałeś, nie oglądasz po kolei, to zanurz się i koniecznie zobacz też opis, gdzie ta definicja jest wypunktowana. Co możesz rozwijać, który aspekt, na co w pierwszej kolejności zwrócić uwagę, bo nie wszystko naraz, tak? Jak mówi mądrość ludowa, nie od razu Kraków zbudowano. Kawałek po kawałku, cegła po cegle. Trzecie nasze spotkanie, pytanie brzmiało, czy twój mózg jest zielony? Odsyłam Cię do tamtego odcinka, jest czy nie jest. A dzisiejsze nasze pytanie, zajrzę tutaj do mojej ściągi. Yy, co myślisz o swojej pamięci? Hmm. Z pamięcią to chyba jest tak, jak na pytanie, czy chcesz być piękny, zdrowy i bogaty, każdy odpowie, ależ oczywiście. I na pytanie o pamięć, czy chcesz mieć dobrą, wszystko ogarniającą i pamiętającą pamięć, często powiemy, ależ oczywiście. Ta odpowiedź niestety taka oczywista nie jest, bo zastanów się, gdybyś pamiętał każdą rzecz, na którą w swoim dotychczasowym życiu spojrzałeś, usłyszałeś, przeczytałeś, serio? Odwołam się do tego jeszcze na koniec. Nie potrzebujemy pamiętać wszystkiego. Ale w sytuacji szkolnej, takiej formalnej edukacji potrzebujemy zapamiętać pewne rzeczy, bo świat, tak zwany świat, czyli egzaminy, nauczyciel, jakieś formy dostępu, nie wiem, na studia, no gdzieś tam musimy się wykazać, że potrafimy myśleć. Więc potrzebujemy też mieć wkład do tego myślenia, tak? Czyli o czym mówimy, słowa, jakieś procesy, potrzebujemy je znać, rozumieć i wydobyć z pamięci i odpowiedzieć lub napisać. Ale dużo, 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 dużo bardziej istotną e, mm, wartością jest to, żeby potem, nie w takiej sytuacji egzaminu, ale potem, kiedy jesteśmy w życiu, wiedzieć, okej, to jest taki proces, który już znam, czytałem o tym lub słyszałem na zajęciach, zastanówmy się, jak się mogę teraz zachować, albo co mam odpowiedzieć, albo o co zapytać. O to chodzi, o te życie po życiu w szkole. No dobra, czyli nasza pamięć. Yy, to jest tak maksymalnie złożone zjawisko i tak jeszcze niedoopisane. Jak czytam książki, na przykład takie, e, takie akademickie, Pamięć, poradnik użytkownika, jest tu tyle przytoczonych badań, obserwacji, niektóre trochę siebie, wnioski z niektórych badań podważają, że do końca człowiek nie wie, to jak ja mam robić? No chcielibyśmy, nie wiem jak wy, ale ja bym chciała, żeby przepis na to, jak korzystać z pamięci, jak, żeby ona była taka niezawodna, żebym wiedziała, no w piątek o dziewiątej mam maturę i ja wiem, co mam napisać z każdej lektury. Żeby ona była trochę tak jak ten przepis na użytkowanie pamięci, jak przepis na taki kisiel. I to nie taki robiony, jak kiedyś się robiło, być może nawet nie znacie, jak się robiło taki kisiel, niegorący kubek, e, trochę bardziej skomplikowany. Chcemy mieć taki przepis, wlewam gorącą wodę, wsypuję proszek, mieszam łyżeczką i wypijam. Rekomenduję takie, wiecie, owocowe, marchewkowe, bez cukru, z witaminą C. No ale to taki żart. Wiecie, przepis krótki, skuteczny, zrobię tak i tak i zadziała. No niestety, yy, złą wiadomość mam, nie za bardzo taki przepis znajdziemy, taki, takie wskazówki. Naukowcy nie wiedzą do końca, jak to jest, że niektórzy pamiętają, yy, kojarzą yy, z zapachem, albo wiecie, nieraz robiliśmy takie rzeczy, że coś nam się zapomniało, musieliśmy cofnąć, cofnąć, cofnąć i przywoływaliśmy to, co ja chciałam zrobić. Jak wróciliśmy do tego miejsca, to nam to przychodziło do głowy, więc różne triki są. Ale teraz do brzegu, żeby ten e, nasz filmik był naprawdę krótki, kilkunastominutowy. No bo po co się tutaj spotkać i gadać o tym, że w sumie nic nie wiemy o pamięci? No jednak trochę coś wiemy. Taki najprostszy proces, co się dzieje z naszym umysłem i z naszą pamięcią, to jest tak, że rzeczy wchodzą do naszej głowy, czyli jest ten proces zapamiętywania, w środku one są przechowywane i proces przypominania, czyli wtedy, kiedy ja coś potrzebuję, wiem, jak z tej głowy wyciągnąć, czyli trzy takie rzeczy. Wchodzi coś do naszej głowy, jest tam magazynowane i wychodzi, kiedy ja tego potrzebuję. I taka bardzo prymitywna analogia to jest taka analogia szafy.
Że są rzeczy, które są gdzieś głęboko w szafie. No powiedzmy, nie wiem, e, rzeczy, które używasz, jak jeździsz na nartach. I to czasami robisz raz na kilka lat. Jakieś super e, nieprzemakające spodnie. Więc one nie muszą być pod ręką, na wierzchu. I to jest tak jak z pamięcią. Rzeczy, o których rzadko myślimy, które rzadko robimy, gdzieś tam są, no bo już coś e, myśleliśmy o tym, czytaliśmy, słyszeliśmy. I są rzeczy takie podręczne, które robimy codziennie, o których nie musimy się zastanawiać, na przykład jak się nazywam, albo jaki jest twój adres. No generalnie wiesz, jak się nazywasz i e, gdzie mieszkasz. Albo jak trafić do szkoły i jak z niej wrócisz. No nie musisz tego odkopywać tutaj ze swoich e, e, pomarszczonych e, zwojów mózgowych. Po prostu wiesz, bo używasz tej informacji często. Bardziej skomplikowane jak jakieś aplikacje, które używasz, albo gry komputerowe, które grasz na co dzień. Nie musisz patrzeć, który to poziom, jak, jak tam się zdobywało te umiejętności i jak tu się tam zaczynało rozgrywkę. Po prostu wiesz, bo często grasz w tą grę. Ale jak było na początku, najprawdopodobniej oglądałeś jakieś filmiki, tutoriale, pytałeś kolegów, którzy też grają w tę grę i grają w nią trochę wcześniej niż ty. To jest dokładnie ta sama zasada, tyczy się wszystkiego. Znajdź informację, zapytaj kogoś, kto już to robi i zacznij to robić. Uczysz się rzeczy, robiąc rzeczy, tak? Tylko na wielu poziomach to jest dużo bardziej złożone i skomplikowane niż na przykład jakaś, jakiś rodzaj rozgrywki, ta, rozrywki takim, jakim są gry. No dobra, bo czuję, że ten wątek mi się tutaj rozszerzy i, i, i długo tego będzie. Co napisałam tutaj tak? Z jednej strony jest to bardzo pamięć, bardzo złożony mechanizm, wieloaspektowy, wiele ma poziomów i to jest dobra i zła wiadomość, bo zła jest taka, że trudno zrozumieć, jak to wszystko funkcjonuje, ale dobra jest taka, że dla różnych osób w różny sposób i jednoznacznie nie może powiedzieć, mam złą pamięć, u mnie ona nie działa, tak? Bo może inaczej coś zrobisz. Może nie działa tak, jak siedzisz na lekcjach i słuchasz nauczyciela, może to nie jest twój sposób najlepszy dla ciebie, ale jak będziesz na przykład takim mózgiem, e, z takimi preferencjami jak mój, ja lubię sobie spokojnie czytać, zastanowić się, pomyśleć, zrobić notatkę, czyli zadaję sobie te pytania, jaki jest mój Jaka jest moja instrukcja obsługi mózgu, jaki jest mój sposób. Ja już wiem, że ja bardzo lubię poznawać świat przez czytanie, czyli przez ideę autora książki, jak on to spisał, zapisywać, podkreślać i potem myśleć o tym, zastanawiać się, co ja z tym mogę zrobić. Czyli mój sposób taki poznawania świata to jest przez czytanie, robienie notatek i taki czas myśliciela. Ale jaki jest twój sposób? Najprawdopodobniej jeszcze tego nie wiesz. I spokojnie, to jest całe życie na to, żeby to odkrywać. Ja naprawdę żyję już pół wieku, sama jestem zaskoczona tym czasem i ciągle te rzeczy mnie fascynują i szukam. A może trochę inaczej tak, a może tak zrobię, a może nie o tej porze, a może zacznę wcześniej wstawać, a może, a może, a może. Zadaję sobie ciągle pytania, jak coś mogę zrobić inaczej, efektywniej, bardziej skutecznie. No dobra. Śmiałam się, że nie ma przepisu takiego jak kisiel w, w trzech punktach, co zrobić z pamięcią, ale zastanawiałam się, czytając te wszystkie książki, które na koniec Wam jeszcze pokażę, yy, czytając to, czy dać Wam jakieś wskazówki, no żeby to było takie konkretne. I wymyśliłam taki e, wzór, czyli to taki wzór na pamięć. Nazwałam to e, jak pamięć żre, dlaczego żre, zaraz się okaże, e, żeby nasza pamięć żarła. Trzy takie cechy, które warto pomyśleć, zastosować, takie nastawienia raczej, niż jakieś konkretne działania. Zrób tak i tak, nie wiem, połóż zeszyt pod poduszką i wtedy rano będziesz wszystko pamiętał. Bo też taka miejska legenda jest, tak, że niektórzy tak robią. Czyli żeby ta pamięć żarła, pierwsza rzecz to zaangażowanie. Stąd wzięłam te ż. Zaangażowanie. To musi być dla ciebie istotne. I no, zła wiadomość jest taka, że to nie rodzic, nie nauczyciel, ale ty musisz znaleźć sobie tą odpowiedź po co. Dlaczego to dla ciebie jest ważne, poszukać tego. Jeżeli to dla ciebie będzie mało istotne, tak jak zeszłoroczny śnieg, nie będziesz w stanie tego zapamiętać, bo już dałeś sobie odpowiedź, nie warto, twoja głowa usłyszała, twój umysł, nie warto pamiętać, mało istotne, robimy miejsce na rzeczy, które są ważniejsze. Czyli szukaj odpowiedzi po co, po co, po co, po co, dlaczego. Eee, druga literka, żeby nasza pamięć żarła, eee, ry. Dlaczego nasza pamięć żre? O, ż, r, e, trzy literki. R, różnorodność. Eee, różnorodność to znaczy nie opieraj się tylko na jednym sposobie działania. Że tylko słucham na lekcji.
Ja pamiętam z lekcji, ja tylko słucham to, co mówi nauczyciel. Testuj różne sposoby, bo wtedy będziesz uczył się głęboko i pamięć ci będzie lepiej działać, będziesz łatwiej mógł wydobywać te informacje. Co mam na myśli różnorodnie? Opowiemy o tym w kolejnych odcinkach. Pamiętasz, mówiłam na początku od ogółu do szczegółu, od ogólnej koncepcji uczenia się do konkretnych wskazówek. I tutaj tak płynnie przechodzimy już do tych konkretów w naszych odcinkach. Próbuj zapisać, próbuj różne formaty karteczek, próbuj nagrywać na dyktafon, spotykać się z kimś, albo jak masz młodsze rodzeństwo, robić im wykłady, czyli różnorodny sposób i e, lepiej wtedy informacje będziesz kodował i łatwiej ci je będzie wyciągać z głowy. I trzecia literka naszego e, e, sposobu na to, żeby pamięć, pamięć nasza żre, to jest E. E, ekspozycja. Możesz się zapytać, wow, ale o co chodzi, jaka ekspozycja? Ekspozycja, czyli e, to taki psychologiczny termin, na co jesteś wystawiony, tak? Ta ekspozycja musi być częsta, mogą to być krótkie minuty, fragmenty jakiegoś czasu, ale często. Czyli to, na co patrzysz, albo to, co słuchasz, słuchasz, albo to, co dotykasz. Czyli dużo lepszym efektem, takim paliwem na naszej pamięci jest to, że będę codziennie w ten różnorodny sposób zaangażowany z tą moją odpowiedzią na pytanie, po co chcę to zapamiętać, zrozumieć, e, robić to systematycznie. Nie raz na miesiąc, nie raz na półtora miesiąca, ale często. Jeżeli jestem w jakimś temacie, nie wiem, w jakimś dziale, albo przygotowuję się do dużego egzaminu, to lepiej jest podzielić nawet dzień na kilka takich fragmentów po piętnaście trzydzieści minut. Jutro też więcej o tym powiemy, niż raz na półtora miesiąca siąść i próbować zapamiętać i tak, wiecie, tak. Niestety, to już wiemy o pamięci, działa to dużo gorzej niż każdego dnia po kawałeczku. Jakbyś te swoje drzewka dendrytyczne podlewał. Pamiętasz? W poprzednim odcinku mówiliśmy o drzewkach dendrytycznych. Skoncentrowana uwaga, kilka, kilkanaście minut nad danym tematem, zagadnieniem. Jeszcze są inne wskazówki, ale chciałam Ci dać tylko trzy, spokojnie. No nie od razu Kraków zbudowano.
Twoja pamięć żre, kiedy jesteś zaangażowany, kiedy y, działasz różnorodnie i kiedy y, jesteś wystawiony na te bodźce, czyli ekspozycja jest na to, co y, próbujesz zrozumieć i zapamiętać. Ja mam mnóstwo karteczek samoprzylepnych. Jesteście teraz gośćmi w moim pokoju. Nie będę kamerki odwracać, bo z tamtej strony jest chaos. Tutaj ładnie zrobiłam porządek, żeby was nie rozpraszało za bardzo. Mm, więc mam na parapecie poprzyklejane z boku, na półce z książkami, mam różne karteczki. To, nad czym teraz pracuję, co rozkminiam, na co chcę zwracać uwagę, ale też mam różne notesiki do różnych swoich działań. E, zapisuję, zapisuję, przeglądam, rozkminiam. To, co dla mnie jest zajmujące, to, co dla mnie jest ważne. Okej, to tyle. Trzy wskazówki. Bądź zaangażowany, działaj różnorodnie i wystawiaj się na te bodźce, czyli ekspozycja na to, co chcesz zapamiętać. I książki. Miałam duży dylemat, jakie książki Ci polecić i w końcu nie zdecydowałam się na żadną konkretną, ale dam Ci trop, bo o pamięci książek jest dużo. Jak je szukać? No, niestety albo stety, do pewnego rodzaju literatury potrzebujemy już jakieś przygotowanie. Oprócz tego, czego się nauczyłeś w, w klasach pierwszych, drugiej, trzeciej, czyli czytać, potrzebujemy mieć już jakąś taką przedwiedzę. Więc jak chcemy głęboko, pamięć, poradnik użytkownika. Myślę, że tu trzeba trochę szkoły skończyć, żeby się w to zanurzyć. Taki rodzaj książki, Pamięć, trening interaktywny. Marek Szurawski, byłam na jego warsztatach, niesamowite rzeczy robi, pamięta niezwykłe rzeczy. Nie trzeba takiej książki czytać krok po kroku. Można skupić się na pewnych aspektach. Na przykład jest rozdział o mapach myśli, o których też powiem w naszych kolejnych spotkaniach. Więc to jest coś, co możemy nawet z trenerem, są szkoły pamięci, są szkoły takie uczące takich technik, można z trenerem ćwiczyć. I książki, które są takie potęga pamięci, pełno jakichś takich zabaw, tutaj nie wiem, coś do zapamiętania. Jeżeli chodzi o poziom naukowości i poziom takiej skuteczności, myślę, że te mają już najbardziej tak uproszczone informacje i też może tu się wkradać jakiś błąd, ale one są najłatwiejsze w odbiorze. Te wymagają od nas dużego zaangażowania i treningu, jak sama nazwa wskazuje, trening interaktywny. Te wymagają już jakiegoś poziomu wykształcenia i tutaj jest zebrana wiedza poprzednich pokoleń badaczy, psychologów, psychologów poznawczych, którzy badają pamięć.
Więc chyba żadnej lektury nie będzie. Jeszcze się zastanowię, czy w opisie dam, dać Wam link do wykładu o pamięci takiego popularno-naukowego, ale to zobaczymy. Ale żeby nie było tak, że nic Wam nie dałam, przeczytam fragment z mojej ulubionej książki badaczki, o której już mówiłam, doktor Caroline Leaf, tytuł książki Myśl, ucz się, odnoś sukcesy. I widzicie, ona jest cała popisana, tak jak mówiłam, lubię w ten sposób czytać i pełno ma e, naklejek. Fragment o pamięci. Weźcie to sobie do serca. Nie jesteśmy skonstruowani tak, by pamiętać wszystko. Uff, co za ulga. Mamy pamiętać to, czego potrzebujemy. Stąd moja wskazówka, po co, tak? Dlaczego czegoś się uczysz, dlaczego coś chcesz zapamiętać? Czyli mamy pamiętać to, czego potrzebujemy, aby odnieść sukces. Tutaj taka mała gwiazdka. Wiecie, już lubię definicję. Zastanów się, co to jest sukces dla ciebie. Nie dla mamy, taty, nauczyciela, świata, dla ciebie, co to jest sukces. I tutaj nam daje odpowiedź, tak? Mamy pamiętać to, czego potrzebujemy, aby odnieść sukces. To z kolei wymaga zdolności pojmowania, czyli rozumienia, i głębokiego, skoncentrowanego zrozumienia. No, w sumie jest wyjaśnione, tak? Czyli to z kolei wymaga zdolności pojmowania i głębokiego, skoncentrowanego zrozumienia. A co za tym idzie? Potrzebujemy nauczyć się, czego się uczyć i w jaki sposób to robić. I ten cytat inspiruje mnie do między innymi takich działań, jak nasz cykl challengeMÓZG. To jest już kolejny odcinek. Zapraszam na kolejne. Zapraszam też, żebyście czytali opisy pod filmikami i weszli na stronę timszel kropka p l. Tam będą dodatkowe karty z zadaniami, ze wskazówkami. Tak naprawdę to jest na wiele tygodni takich własnych poszukiwań. Tygodni. To jest, jak podejmiesz to wyzwanie, challengeMÓZG, tak naprawdę ta droga nigdy się nie kończy. Ja ciągle na niej jestem, poszukiwania, tworzenia instrukcji obsługi własnej głowy. Ja daję tylko taki malutki zaczyn, żeby Cię zainspirować, zachęcić, zaprosić na tą drogę. Okej, no to chyba tyle na dzisiaj, jeżeli chodzi o pamięć. No to co? Jak odpowiesz na to pytanie, które zadałam na początku? Co myślisz o swojej pamięci? Bo ja myślę o swojej, że jest genialna. Tylko czasami nie do końca wiem, jak z niej korzystać. Dzięki za dziś, do zobaczenia w kolejnym odcinku.